Czternasta seria spotkań P G N I G Superligi Piłkarek Ręcznych. Gościmy dzisiaj w Kobierzycach, gdzie K P R podejmować będzie M K S P R Gniezno. Gościmy w hali widowiskowo-sportowej imienia Adama Wójcika. Zapowiada się ciekawy mecz, bo Beniaminek z Gniezna z kolejki z serii na serię spisuje się coraz lepiej. Na ten mecz zaprasza Państwa Marcin Muras. Świerżewska, Łęgowska, Hartman. Teraz dobra akcja, zgubiona obrona, jest pierwsze trafienie Justyny Świerżewskiej. Łęgowska, Świerżewska, złe podanie do Hartman, strata, no muszą uważać na te straty. Jest pierwsze trafienie. Hartman wyszła do rzutu, Hartman no zaskoczyła tym rzutem bez wątpienia Beatę Kowalczyk. Szupek pojawiła się na prawym rozegraniu, Buklarewicz przeszła na środek. Wszechstronna zawodniczka, doświadczona Małgorzata Buklarewicz. Szupek, Szupek! Kuziewicz do końca zaskoczyła tym podaniem Nurską i kolejna strata i Mariola Wiertelak. Jeszcze jednej kontrze Wiertelak. Giszczyńska, rzut bieżny, świetnie w samo okienko Marta Giszczyńska. Małgorzata Buklarewicz, Nurska, Giszczyńska. Fatalna, kolejna strata, nawet nie zdążyły zmienić do ataku, już straciły piłkę. Ale cóż z tego, jak fantastycznie Dominika Hoffman, która już nie pierwszy raz ratuje swojemu zespołowi skórę i nie było trafienia Natalii Janas. Teraz odważnie ze skrzydła, proszę bardzo, Kaczmarek. Buklarewicz, no jej to gra na środku rozegrania dużo zmieniła na plus dla zespołu K P R-u. Teraz też świetne dogranie do ważnej. Nie, Szupyk, Szupyk z trudnej sytuacji, ależ to trafiła Alona Szupyk. Ostatnie trzydzieści sekund pierwszej połowy. Ciekawej pierwszej połowy, dynamicznej. No gdyby tych strat po stronie Gniezna było mniej. Szupyk! Chwyciła Świerżewska. No i kolejna strata. Jeszcze pusta bramka, Wiertelak trafienie. No nie dość, że nie zakończyły tej akcji bramką, to jeszcze straciły po raz kolejny piłkę i straciły bramkę. Fatalna końcówka M K S-u. Początek drugiej części spotkania. To też ważne w drużynie K P R-u było to, że Buklarewicz przeszła z prawego rozegrania na środek, na prawe weszła Szupyk. Zdymi-, zdo-, yy, zdynamizowało to grę bez wątpienia. A teraz świetna kontra i trafienie Mileny Kaczmarek. Buklarewicz, Tomczyk, o, bardzo, powiedziałbym, na pograniczu faulu w ataku. Buklarewicz blisko straty, Buklarewicz i jest trafienie, szczęśliwa akcja. Teraz świetne wbiegnięcie za plecy i jest trafienie Moniki Łęgowskiej.
I znowu blisko straty, jest strata, szansa na kontrę. Wiertelak najszybsza, pusta bramka, Wiertelak. Buklarewicz do ważnej, znowu wyczyszczona tu pozycja i ważna z koła. Despodowska, Kozioł. Buklarewicz, Despodowska na koło i jest trafienie. Jeszcze raz Despodowska, Buklarewicz, Buklarewicz sama, ale tym razem zatrzymana. Teraz między dwie e, zawodniczki Guziewicz, Cygan, Buklarewicz, Domagalska jeszcze raz i teraz w końcu skutecznie Oliwia Domagalska. Pierwsza połowa wyrównana, ale w drugiej już ewidentna dominacja gospodyń. Wygrały tą drugą część dziewiętnaście do dziesięciu. Buklarewicz jeszcze faulowana. dwadzieścia strat drużyny M K S-u Gniezno w tym meczu. Teraz jeszcze Domagalska. I to już koniec spotkania, a więc trzydzieści cztery do dwudziestu zasłużone zwycięstwo K P R-u. Tak jest, Mariola Wiertelak. Ile już takich nagród w swojej karierze zebrała. Ja teraz dziękuję już za uwagę. Marcin Muras, do zobaczenia, do usłyszenia.